Witam was wszystkich bardzo serdecznie na nowym filmie na kanale. Na samym początku jeszcze SkinsMonkey, strona do wymieniania swoich skinów, która nie wlicza cen naklejek. Link w opisie. Drodzy rodacy, pan Siuhy, którego widzicie na obrazku, z taką oto naklejką, prawdopodobnie, znaczy istnieje taka szansa, że trafi do G2. I teraz tak, jakby tu napisał o tym Mobin, ale to o niczym nie świadczy. Ja tu w ogóle przeklinam, ale to nieważne. Napisał o tym Mobin. Piszą o tym wszyscy wszędzie, jakby, że Siuhy może trafić do G2. I trzeba powiedzieć o tym w ten sposób. Jeżeli to się wydarzy, że nasz Polak trafi do G2, to trzeba te informacje rozpatrywać pod dwoma względami. Pierwsza, że czy w niego inwestować dzisiaj? Powiem w następujący sposób. Ciężko o tym zadecydować przez to, że za chwilę będzie promocja na Paryż i wiadomo, jak to się może skończyć. To jest pierwsza rzecz. Więc w tę naklejkę na pewno nie. I nawet wątpię, żeby. Ale jeżeli promocja na Paryż się skończy, to ja uważam, że Siuhy w porównaniu do HooXiego będzie dużo, dużo, dużo wyżej. I ja wiem, jak to brzmi, że przecież HooXi miał mem. Tylko chodzi o to, że HooXi zrobił na siebie mem przez to, że po prostu bardzo słabo grał i jakby ludzie to memowali, że o, GigaChad rzucił nade'a, którym zadał 5 damage'a, GigaChad, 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 nie? To jest trochę inaczej. Ponieważ kiedy Siuhy zabija cokolwiek, to nie jest tak jak w przypadku HooXiego, że mema zrobił jakiś losowy typ, który coś wrzuca. Kiedy Siuhy cokolwiek zabija, cały czat jest zaspamowany siu i dookoła tego już jest zrobiony mem. Jakby do tego zobaczcie tę naklejkę. Tu nie ma co nie wypalić. Jeżeli ten transfer to prawda, to naklejka, która dzisiaj kosztuje 22 zł, no w sensie ja jeszcze czekam na jej spadek z uwagi na promocję Paryża, tak? Ona wtedy może kosztować na przykład 5 zł, czy coś takiego, albo jeszcze niżej. Jeżeli ta naklejka będzie kosztowała 5 zł, to nie zdziwię się, że potem będzie ona kosztowała 100, 150, 200. Jeżeli to wszystko to prawda. Tu się wszystko spina. Transfer do G2, najbardziej medialnej drużyny w Europie. Zawodnik, który ma na siebie zrobiony mem, zawodnik z ciekawą naklejką, zawodnik, który był w finale Majora. Tu się wszystko spina. Po prostu wszystko się tu spina.
Tylko miejmy nadzieję, że ten transfer nie będzie za wcześnie. Bo jeżeli będzie za wcześnie, chociaż i tak to mecze decydują. G2 ma impact na meczach, nie ma impaktu. Znaczy będzie miał impact samo przeniesienie, ale mniejszy niżeli mecze. Po prostu prejgę, żeby się udało. Mam nadzieję, prejagę. Proszę, niech on przejdzie do tej drużyny. Błagam, całe polskie community tego chce. Czemu G2 tak bardzo Polaków zabiera w ogóle? O co z tym chodzi? Wytyfy? No dobra, nic. Błagam cię, człowieku, musisz to zrobić. To jest... Wiadomo, to nie jest jeszcze potwierdzone, ale chyba każdy by tego chciał. Wydaje mi się, że pod względem memiczności i tego, jak community będzie z tego zadowolone, to jest top 1 posunięcie, jakie możemy w ogóle dostać. To nie możemy w ogóle dostać lepszej informacji. To jakby Siuhy w G2 grający w dobrej formie to jest fabryka milionerów. To jest jakby, to jest fabryka milionerów. Jakby nie mam lepszego słowa. Tak to trzeba nazwać. Widzicie tę naklejkę? Wyobraźcie sobie, że ta naklejka wchodzi do G2, na meczu jest na przykład 50 czy 60 tysięcy ludzi i cały czat jest zaspamiony siu. To musi po prostu gdzieś pójść. Zobaczymy. Ja dzisiaj go nie kupuję, oczywiście. Nie zachęcam do tego, bo promocja może was zawieść, ale jako przyszła informacja po prostu jest to perełka. Trzymajcie się i hej.